Albo dziecko się urodziło i je oddali.
La criatura nació y la regalaron.
Seguro que tu madre sabe.
Na pewno twoja matka i Santiago coś wiedzą.
Y Santiago también.
No puedo quitarme de encima esa sensación de culpa que tengo.
Nie mogę się wyzbyć poczucia winy.
Si no me hubiera opuesto a que Ricardo se la llevara, no se le habría adelantado el parto.
Gdybym nie bał się, że zabierze ją Ricardo, poród nie nastąpiłby przedwcześnie.
Te entiendo, hijo. Pero es Dios quien decide sobre la vida y el destino de nosotros.
Rozumiem cię, synu, ale to Bóg decyduje o naszym życiu i przeznaczeniu.
¿Cómo sigue?
Jak ona się ma?
Mi madre dice que tenga fe, pero yo la veo mal.
Matka mówi, żebym nie tracił wiary, ale Kamila wygląda bardzo źle.
Y no podría seguir vivo si muere.
Nie przeżyję jej śmierci.
Dios no puede hacerme esto.
Bóg nie może mi tego zrobić.
No.
Nie bluźnij.
No blasfemes.
Perdóneme.
Wybacz mi.
Justo ahora,
Ale teraz
cuando después de tantas desgracias por fin íbamos a poder estar juntos.
moglibyśmy być znowu razem.
Yo estaba dispuesto a aceptar a su hijo, a quererlo como si fuera mío.
Wychowywałbym jej syna i kochał jak własnego.
Rézale a Dios, pero ante todo ten humildad para aceptar su voluntad.
Módl się do Boga, ale bądź pokorny i zaakceptuj Jego wolę.
Dios me perdone, pero esta vez no puedo resignarme.
Tym razem nie mogę ustąpić.
No otra vez.
Gdyby ten łajdak nie pojawił się w jej życiu, nigdy by do tego nie doszło.
Si ese desgraciado no hubiese aparecido en su vida, nada de esto hubiera pasado.
Nie wolno ci żywić urazy.
No puedes albergar tanto rencor hacia ese hombre.
¿Cree que puedo evitarlo?
Sądzisz, że potrafię kontrolować ogień, który we mnie płonie i wypala, ilekroć pomyślę, że ukradł mi miłość Kamili?
¿Cree que puedo controlar el fuego que siento dentro, quemándome entero cada vez que pienso que me robó el amor de Camila?
Él no te robó nada.
Niczego ci nie ukradł.
Cuando ella regresó, tú ya estabas casado con su hermana.
Gdy wróciła, byłeś mężem jej siostry, ale już nie jestem.
Reza, hijo.
Módl się, synu.
Reza.
¿Estás ocupado?
Jesteś zajęty?
No, nada que no pueda esperar.
To może poczekać. Usiądź.
¿Cómo vas?
Jak ci idzie?
Hay algunos documentos que no cuadran.
Niektóre dokumenty się nie zgadzają.
¿Pasó algo con Camila?
Coś się stało z Kamilą?
No, sigue igual.
Nie, nic.
Entonces, ¿qué tienes?
Więc o co chodzi?
Me siento culpable, Ascanio.
Czuję się winny, Ascanio.
Bueno, hiciste lo que consideraste que tenías que hacer en ese momento.
Uważałeś, że spełniasz swój obowiązek.
Sé que don Alberto tiene intención de casar a Manuela contigo.
Don Alberto chce, żebyś poślubił Manuelę.
¿Quién te lo dijo? ¿Ella?
Kto ci powiedział? Ona?
Lo sé.
Wiem.
Aprecio mucho a Manuela, pero
Bardzo ją lubię. Ale to wy się kochacie.
además sé que ustedes se quieren.
Sí, pero ya sabes que lo nuestro no se va a dar.
Lecz nasz związek jest niemożliwy.
También Mi padre me habló de volver a tomar mujer.
Ojciec namawiał mnie do powtórnego małżeństwa, ale ożenię się tylko z Kamilą.
Si no es con Camila, no volveré a casar.
Con el tiempo puedes cambiar de parecer.
Z czasem możesz zmienić zdanie. Nie.
No, es la mujer de mi vida.
Ona jest kobietą mojego życia.
Ya sé que en este momento me tiene rencor.
Wiem, że w tej chwili czuje do mnie urazę i modlę się, żeby z czasem zrozumiała, że zawsze byliśmy sobie przeznaczeni.
Le ruego a Dios que con el tiempo se le pase y pueda entender que siempre estuvimos destinados el uno para el otro.
Por el honor de la hermandad.
Za honor bractwa.
Entonces, Antillano, pagaste el deuda de tu mujer y aún así la perdiste.
Zapłaciłeś długi żony i pomimo to ją straciłeś?
Por el momento.
Chwilowo.
Los heridas, ¿ya estás completamente recuperado?
Wyleczyłeś już swoje rany?
Cierto.
Dokładnie.
Me dijeron que estuviste muy mal, que de milagro te salvaste, ¿eh?
Mówiono mi, że byłeś bardzo chory i cudem przeżyłeś.
Cuando se tiene por qué vivir, uno lucha hasta con el mismo diablo.
Jeśli ktoś ma powód, żeby żyć, pokona samego diabła.
Good, very good.
Very good.
Espero que así sea porque me diste tu palabra. Y pronto nos lanzaremos a nuestra última aventura.
Ponieważ dałeś mi słowo, że razem wybierzemy się na naszą ostatnią przygodę.
Yo no quiero que te mates si me pagas la deuda, ¿ah?
No i nie chcę, żeby cię zabili, tylko żebyś mi zwrócił dług.
¿Ya está planeado?
Yes.
Już wszystko zaplanowałeś?
¿Flota o puerto?
Tak. Flota czy port?
Puerto Paraíso.
Puerto Paraíso.
Puerto Paraíso. Es el puerto más importante de la Nueva España.
To najważniejszy port w Nowej Hiszpanii.
Precisamente por eso, Antillano.
Właśnie dlatego Hiszpanie wykorzystują jego siłę obronną i nasz strach.
Los españoles confían en sus defensas y en nuestro miedo. Pero mi experiencia, cuando las tropas saben que viven en una fortaleza, si relajan la disciplina se vuelven flojos y descuidados.
Ale z doświadczenia wiem, że w twierdzy dyscyplina się rozluźnia, a żołnierze stają się leniwi i niedbali.
De todos modos, creo que es un grave riesgo para los compañeros.
To duże ryzyko dla naszych towarzyszy.
Podemos morir todos.
Wszyscy możemy zginąć.
O morimos todos o todos.
Umrzemy albo staniemy się bardzo bogaci.
Diste tu palabra.
Dałeś mi słowo i nie mam zamiaru cię zawieść.
Ya lo sé y no pienso faltar. ¿Para cuándo?
Kiedy?
Puerto Paraíso, se ha vuelto loco el inglés.
Puerto Paraíso? Anglik zwariował.
Nadie jamás se ha atrevido a asaltar ese lugar.
Nikt nawet nie marzył o zaatakowaniu tego miejsca.
Precisamente por eso lo quiere hacer.
Właśnie dlatego, bo żaden Hiszpan nie pomyśli, że ktoś może być tak zuchwały.
Porque ningún funcionario español se le ocurriría tanta audacia.
¿Y cuándo va a ser?
Kiedy?
Dentro de 3 meses.
Za 3 miesiące.
Así que me da tiempo de volver a buscar a Camila.
Zdążę jeszcze zacząć szukać Kamili.
¿Y quieres que regresemos a San Fernando?
Chcesz, żebyśmy wrócili do San Fernando?
Sí.
Właśnie.
No estoy tranquilo, Mario. Ya viste cuánto odio hay en mi contra.
Widziałeś, jak mnie tam nienawidzą.
Y la verdad es que temo por mi hijo.
I boję się o moje dziecko.
¿Y crees que ya hayan bajado la guardia?
Myślisz, że zmniejszyli ilość gwardzistów?
Eso espero.
Mam nadzieję.
¿Y cuándo nos iríamos?
Kiedy wyjeżdżamy?
En cuanto terminen de carinar la salamandra.
Jak skończą dozbrajać salamandrę?
¿En 2 semanas?
Za 2 tygodnie?
2 semanas.
Tak.
Ay, gracias, señor.
Dzięki ci, panie.
Jimena, Jimena.
Jimeno.
Por fin se dio la fiebre.
Gorączka spadła.
Creo que ya salió del peligro.
Niebezpieczeństwo minęło.
Ahora viene lo peor, señora Ofelia.
Najgorsze jeszcze przed nami. Wiem.
Ay, Camila.
Ay, señora Ofelia. Jimena.
Jimena.
Ya volviste a la vida, hija.
Wróciłaś do świata żywych.
Estuviste muy enferma.
Byłaś bardzo chora. Tak, pamiętam.
Pero yo sé
Urodziłam dziecko.
mi hijo.
Gdzie ono jest?
Ricardo.
Ricardo żyje. Widziałam go.
Hablé con él.
Rozmawiałam z nim.
¿De veras?
Naprawdę? Wyleczył się?
Se compuso de sus heridas.
Gdzie on jest?
Dime, ¿cómo está?
Co ci powiedział?
¿Qué te dijo? Me dijo que resistas porque volverá por ti.
Żebyś była cierpliwa, ponieważ przyjedzie cię zabrać.
¿A volver?
Zamierza wrócić, tak.
¿Quieres decir que se fue?
To znaczy, że wyjechał?
Tuvo que hacerlo porque tenía toda la guardia encima.
Musiał. Tropiła go cała gwardia, ale przysiągł, że wróci.
Pero va a regresar. Me lo juró y me dijo que te adora y jamás te va a abandonar.
Powiedział, że cię uwielbia i nigdy nie opuści.
Que no te olvides de él. Dios bendito.
Dzięki ci, Boże.
Está vivo.
Żyje.
Ay, gracias. ¿Y mi hijo?
A gdzie jest moje dziecko?
¿Dónde está?
Z mamką?
¿Está con una nodriza?
O co chodzi?
¿Qué fue? ¿Fue un niño?
To chłopiec czy dziewczynka?
¿Fue una niña? ¿Dónde está?
Gdzie ono jest?
No me diga que murió.
Tylko mi nie mówcie, że umarło.
No me digan eso.
Dios así lo quiso, hija.
Taka była wola Boża, kochanie.
Fue su voluntad.
No.
Pero tendrás más hijos.
Będziesz miała więcej dzieci. Ale ja chciałam to.
Y no fue la voluntad de Dios, fue la maldad de los hombres.
To nie wola Boga, tylko ludzka podłość.
¿Dónde está mi padre?
Gdzie jest mój ojciec?
Hija, tu padre no tiene la culpa, hija, por Dios, no te...
To nie była jego wina. Na litość boską nie wstawaj. Oczywiście, że jego i Santiago.
Camila, por favor, te suplico que regreses a la cama, hija, por Dios.
Camilo, proszę, wracaj do łóżka.
No debes hacer esfuerzo.
Nie wolno ci się forsować, nie ma potrzeby.
Tranquila. Tiene caso.
Claro que tiene caso.
Jasne, że jest.
Era mi hijo.
To było moje dziecko.
Camila, por Dios. Camila, entiende.
Kamilo, na Boga, musisz zrozumieć.
Por Dios, Camila, hazme caso. Hija.
Oni to zrobili dla twojego dobra.
Por favor, Camila, piensa que lo hicieron por tu bien.
¡Destrozaron mi vida!
Zniszczyli moje życie.
Por su culpa murió mi hijo.
Jesteś winny śmierci mojego dziecka.
Por su culpa y por la de Santiago.
Nie mów tak. To był błąd twój i Santiago.
¿Qué derecho moral creyeron tener para haberme separado de mi hijo y haberme encerrado en esa casa que parecía mi tumba?
Kto dał ci moralne prawo odseparować mnie i zamknąć w tym domu, który był jak grobowiec?
Y si paré antes de tiempo fue porque quisieron impedir que Ricardo me encontrara.
Urodziłam przedwcześnie, bo nie chciałeś dopuścić, żeby Ricardo mnie odnalazł.
Ni siquiera se apiadaron de mí cuando les rogué que tuvieran piedad por mi criatura.
Nie miałeś dla mnie litości, gdy błagałam o okazanie memu dziecku odrobiny miłosierdzia.
¿Qué clase de cristianos son ustedes?
Co z ciebie za chrześcijanin?
¿Dónde dejaron la compasión?
Co się stało z twoim współczuciem?
¿Qué les hice yo para que me hicieran tanto daño?
Co ci zrobiłam, że tak mnie skrzywdziłeś?